Niech święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swe owce baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się z życiem i w boju o dziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Maryjo, Ty powiedz, coś w drodze widziała, jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzież i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja. Wiemy, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, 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 alleluja.
Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra, do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ujrzał i uwierzył.
Kochani, takie świadectwo usłyszeliśmy o Janie, umiłowanym uczniu Chrystusa Pana. Zrodziła się w nim wiara, że Chrystus powrócił do życia wtedy, kiedy zobaczył pusty grób, kiedy zobaczył wewnątrz tego grobu porzucone płótna, chustę. Później było tak, że tę wiarę przekazali kolejnym pokoleniom, tym, którzy już nie widzieli ani tych płócien, ani tej chusty, ani pustego grobu, ale uwierzyli tym, którzy widzieli. Tacy byli na początku. Oni widzieli oczywiście nie tylko pusty grób. Mieli również spotkania z Chrystusem Panem. Widzieli Go. Ale było to tak jednoznaczne spotkanie, tak przekonujące, że za tę prawdę pooddawali życie jeden po drugim. Nikt nie odda życia za fikcję. Gdyby po tym wydarzeniu, jakim było uśmiercenie Chrystusa, jakim było przejęcie kontroli nad historią przez faryzeuszy przedłożonych w piśmie, przez wszystkich wrogów Chrystusa, jak mówi jedna z teorii, że to nieprawda, usiedli i się naradzili. I powiedzieli, a my jednak zrobimy na przekór tym wszystkim wrogom i wymyślimy historię, że Chrystus zmartwychwstał. Pokażemy, że jednak nie dopięli wszystkiego na ostatni guzik. Gdyby wiedzieli, że to wymyślili, czy by oddali za to życie? A skoro wiedzieli, że nie wymyślili, to wierzyli, bo widzieli. My wierzymy, bo dotarła do nas ta dobra nowina przez cały łańcuch pokoleń uczniów Chrystusa. Jesteśmy tym pokoleniem, na których dzisiaj tę wiarę wyznaje i mamy ją przekazać następnym pokoleniom. Przekażemy, kiedy to będzie tak ważne, tak niezwykłe, tak cenne, jak było dla tych, którzy na początku widzieli i uwierzyli. Co nam mówi to zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią? Tak jak wspomniałem na początku, mówi nam, że żyjemy nie tylko tym życiem, ale tu się rozpoczyna życie, które się już nie skończy. Owszem, przejdzie przez krytyczny moment, jakim będzie śmierć, ale to będzie Pascha, czyli tylko przejście do życia.
Jeżeli mówimy, że wierzymy dzięki Chrystusowi w życie, które jest przed nami, to nie wiem, czy tak brzmi to w naszych uszach, powiedziałbym jakoś konkretnie, tak, że daje zapał do życia, pewną nową gorliwość. Być może słowo życie wieczne to jest słowo, które nie kojarzy się z niczym konkretnym, właśnie może trochę niejasne, może trochę mgliste. Ale dzięki wierze na wiele rzeczy z tego życia doczesnego, które jest już nie jest mgliste, tylko jest konkretne, możemy spojrzeć inaczej. Tamci zobaczyli i uwierzyli, a my wierzymy i widzimy już inaczej. Więcej i głębiej i dalej. Żeby to przeżyć, to może bym was zaprosił do pewnego happeningu tutaj teraz, na tej niedzieli Zmartwychwstania. Nie wiem, czy obok siebie, akurat na tej Eucharystii, macie ludzi, których kochacie, z którymi żeście tu przyszli na tę Eucharystię. Może jest mąż obok żony, żona obok męża, może dzieci obok rodziców. Proponuję w tym happeningu, żebyście właśnie jako bliscy, jako ci, którzy się kochają, złapali się za ręce. Kogo trzymacie? Człowieka, dla którego żyjecie. Dzień po dniu. Jeśli w tym uścisku dłoni jest miłość, to znaczy się, że jest też sens waszego życia. To dla tej sprawy żyjecie. Dla tej sprawy może za wami są jakieś nieprzespane noce, może czasami lęk o tego człowieka w chorobie, w jakichś innych trudnych chwilach. Ale dzięki tej miłości, która was łączy, którą ten gest trzymanej dłoni wyraża, można by powiedzieć, wiecie, po co żyjecie. Wiecie, dla kogo żyjecie. I nawet jeśli ta miłość będzie kosztować właśnie jakiś trud, jakiś wysiłek, jakieś poświęcenie, jakieś obumieranie, będziecie się jej trzymać, bo to sens waszego życia. Ale czy teraz jesteście w stanie tak trzymać tego człowieka za rękę? To znaczy tak go kochać, żeby go ochronić przed śmiercią?
Żeby śmierć swoją miłością zagadać, odwrócić jej uwagę i powiedzieć: idź sobie, a tego, kogo kocham, zostaw w spokoju. Kochamy. Jako ludzie odkrywamy zdolność kochania. Dlatego dzieje się małżeństwo, dlatego dzieje się rodzicielstwo, dlatego dzieją się te więzy rodzinne. Ale przychodzi taki moment, kiedy ta trzymana dzisiaj ciepła dłoń i dająca szczęście i sens życia zrobi się chłodna. I będzie to bardzo trudny i bolesny moment. I wiecie, że tak będzie. Ale wiecie też, że można by sobie tego trudnego i pełnego cierpienia momentu oszczędzić. Trzeba to, czy można to zrobić wtedy, kiedy się po drodze nie pokocha. Kiedy człowiek przypilnuje serca, żeby nie żyć dla kogoś, żyć wyłącznie dla siebie. Ale czy chcecie tak, chcielibyście tak żyć? Żeby żyć wyłącznie dla siebie, a nie dla kogoś? Gdybyście chcieli, to byście w miłość w swoim życiu nie zainwestowali. Ale dzisiaj jest dzień właśnie przyszłości dla tej miłości, wielkiej przyszłości. Jeśli sobie służycie, jeśli się kochacie, to to, co jest przed wami, nie zostanie przez śmierć zniszczone. Właśnie ta więź, ta miłość przetrwa. Jeśli Chrystus daje nam życie, to mówi: zapraszam was do domu. Gro tej miłości, o której tu mówimy, dzieje się w domu. Właśnie pod jednym dachem, gdzie się razem mieszka, gdzie się rozmawia, gdzie się przytula, gdzie się pociesza, gdzie się wspiera. I to jest droga, która się nie skończy śmiercią. Śmierć tego nie rozerwie. Może narazi na cierpienie, na ból, ale ostatecznie tej miłości nie zwycięży. Bo przed nami, przed wami jest dom, gdzie jest miejsce dla wszystkich, a zwłaszcza dla tych, których dzisiaj na mszy świętej Zmartwychwstania Pańskiego trzymam, czy trzymałem za rękę. To jest dla nas przyszłość. Właśnie przez miłość podglądamy wieczność. Dowiadujemy się, o co w tej wieczności chodzi. Dlatego jest ona konkretna, a nie mglista. Bo ten konkret ma twarz, ma imię. Oczywiście Nie jesteśmy w stanie sobie sami podarować takiej perspektywy, takiej przyszłości. To przychodzi od Boga, który pokonuje śmierć, który zwycięża. Jest wrogiem miłości i nieprawda, i fałsz, i egoizm. To wszystko, co jest grzechem, co zabiło Jezusa. Ale jeśli On wraca do tych, których rozkochał w sobie też, powiedzieli Mu na górze przemienienia: Panie, dobrze nam tu być. A dlaczego Piotr płakał po tym, jak zdradził Jezusa? Bo się zachował nie fair, głęboko nie fair wobec miłości, którą Pan miał do niego. A on do Pana, a on do Pana. Przecież mógł powiedzieć, jest zaaresztowany. Rozpoczął się proces sądowy, który zakończy się wyrokiem śmierci. Co mu Jezus jeszcze może zrobić za tę zdradę? Nic mu nie zrobi. Ten, od którego mógł się spodziewać kary, nagany, odwetu, został od niego odjęty. Ale zapłakał. Zapłakał, bo był niewierny miłości, bo się jej wyparł. A gdy Jezus wrócił, to nie po to, żeby mu tę niewierność wypomnieć i go wypunktować, jakieś wypominki urządzić. O co go zapytał? O co go zapytał? O miłość go zapytał. Czy ty mnie miłujesz więcej niż ci? To znaczy się, że po to zmartwychwstałem, żeby nasza miłość miała przyszłość. Żeby się nie roztrzaskała o śmierć, ale też o to, że mamy jakieś przegrane życie, że składa się z potoku zdrad, grzechów, niewierności. Składa się, to prawda, składa się, ale składa się też z miłości, z konkretnej. I ta miłość ma przyszłość. To jest bardzo radosna nowina. Bardzo radosna nowina. Mówimy, że znakiem firmowym chrześcijaństwa jest miłość i to prawda. Ale dzisiaj niech też promieniami tej miłości będzie nasza radość. Jeśli taka jest perspektywa, jeśli to wszystko widać dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa, to warto żyć. Warto się było urodzić.
Warto było przeżyć tę historię, którą mam. Owszem, może nie jest doskonała, może jest grzeszna, może jest trudna, ale też do mnie Chrystus wraca. Mówi, jest reset. Jeśli nie było dobrze do tej pory, będzie lepiej, tylko lepiej. Bo mam dla ciebie miłość, mam dla ciebie przebaczenie, mam dla ciebie życie. Chcę, żebyś nie żałował tego, że jesteś. Chcę, żebyś wybrał miłość, jeśli nawet do tej pory, że się jej nie wybrał. Mamy zawsze drugiego człowieka obok siebie. Mamy dla kogo żyć. Oczywiście to pierwsze, naturalne zagospodarowanie serca to jest w małżeństwie, w rodzinie. Ale może nie wszyscy tak zagospodarowali serce. Zawsze jest obok nas drugi człowiek, który potrzebuje miłości. Mamy teraz akurat okazję, potrzeba jest też taka chwili tego czasu, który przeżywamy, podarować tę miłość braciom i siostrom cierpiącym z powodu wojny. Ale to dobro, to miłość mają przyszłość. Taka jest nasza wiara. Powiedział święty Paweł, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, ona jest daremna, ona jest bez sensu. Możemy sobie dzisiaj dopowiedzieć, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, miłość jest bez sensu. Jest tylko takim zapaleniem się na, nie wiem, 30-40 lat życia i koniec. Jak spadająca gwiazda pod niebie. Na chwilę zapłonie blaskiem i przepada w ciemnościach. Nie tak jest z nami. Nie tak jest z naszą miłością. Kochamy, aby złapać za ręce jednego, drugiego i go przeprowadzić dzięki wierze przez śmierć do życia. Taki jest sens tej wiary. Taka jest jej perspektywa. Wierzymy i widzimy więcej i dalej i głębiej i radośniej.